Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj taki krótki poradnik, znaczy pierwszy raz to robię z tym aparatem akurat. Chodzi o ZV-E10 i będziemy tutaj montować ekranik, folię ochronną. Zobaczymy, co mi tu w ogóle przyszło do tego. Kupowałem generalnie film ochronny. Więc zrywamy najpierw tutaj tą plombę, która jest. Robię to w rękawiczkach. Generalnie nie za bardzo lubię to rękawiczki zakładać, ale w tym momencie tutaj chyba tego nie ma sensu stosować. O, taka fajna zaślepka w komplecie była. Czy ta zaślepka <laughs> chyba przyjdzie tutaj gdzieś? Jest gumowa. Damy radę? O, taki lol. Nie wiem, czy to mi się do czegoś przyda, ale no dobra, zaślepka to zaślepka, nie? Są dwie. Zaślepka, no czyli trzyma poziom, nie? Mamy zaślepkę. Ok. Teraz sprawdzimy, co jest w środku. Tu są naklejki do łapania kurzu. Dodam, czy to jest szkło? Tak, to jest szkło, ała. Ok. To jest back. Dobra, ok. To sobie to podkładam tutaj. Widzicie kurz? Bo ja go widzę. Straszne, nie? No ale dobra, no mam nadzieję, że... Dobra, cały kurz poszedł. To dam. Odrywamy pierwszą warstwę ochronną. Pierwszą i jedyną. Lol. Zobaczcie, jak wchodzi.
To był bardzo krótki poradnik, jak <laughs> zainstalować szkło ochronne na ZV-E10. Kurnia, serio, oni naprawdę rzucają monetą, żeby te nazwy wymyślać. Nie mogli takiej prostej nazwy Next. Były Nexy, piątki, siódemki, trójki, nie wiem, czy była dziewiątka. Napiszcie w komentarzach, jeżeli ktoś się... Dziewiątki chyba nie było Nexa. Siódemka była. A może była, nie wiem. Aż tak bardzo nie siedzę, znaczy dobra, inaczej. Siedzę w systemie Sony, ale na jakiś czas wypadłem z systemu. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.